Cześć! Witajcie w MEFIland. Ja jestem Mefi, to jest mój land, a w moim landzie oglądamy sobie głupotki. Dzisiaj, kochani, eksplorujemy świat sprawy dla reportera, ale zanim mam krótki komunikat dla Was. Zachęcam do wpadania na kanał raz na jakiś czas. W każdym tygodniu pojawia się coś nowego, więc zawsze możecie na to liczyć. Zapraszam też do obserwowania mojego Instagrama, bo tam zawsze wrzucam informacje o tym, że są nowe odcinki. A my lecimy do naszej sprawy. Widziałam skrót tego odcinka u pana Daniela Midasa, a tutaj przyjrzymy się całej tej historii troszkę bardziej wnikliwie. Słuchajcie, w roli eksperta dzisiaj uraczy nas nie byle jaki gość, bo Krzysztof Rutkowski. Od jakiej sprawy zaczniemy?
Szokującej, niezwykłej sprawy współczesnych polskich Carringtonów. Piękna blondynka, matka trójki dzieci, pani Katarzyna, która napisała, że mąż, były już mąż, zamienił ów raj w piekło.
Dlaczego zaczynamy przedstawienie pani Katarzyny od tego, że jest piękną blondynką? <laughs> No nieważne. Słuchajcie, co ten stary tam zrobił.
Bo uprowadził helikopterem, skutecznie ukrywa dotąd dwójkę z trójki dzieci.
Co to za typ? Słuchajcie, rzeczywiście sceny jak z serialu, no pewnie. Bogaty. Pytanie, skąd on ma na to pieniążki? Czy dowiemy się dzisiaj, że bogatemu wszystko wolno w tym kraju? Mam nadzieję, że nie, ale obawiam się, że tak.
Wokół kręcą się detektywi, latają drony i dziesiątki prawników.
Prawdopodobnie jestem cały czas obserwowana przez jakichś detektywów, nie wiem, przez kogoś. Była jedna próba odebrania przez kuratora. Kurator wszedł do domu. Ja stałam pod bramą. Kurator powiedział, że ja nie mogę wejść. On wszedł, siedział tam z godzinę, wyszedł bez dzieci, bo stwierdził, że dzieci nie chcą iść i się boją. Złożyłam kolejne, już nie wiem które, zawiadomienie o popełnieniu, możliwości popełnienia przestępstwa. I w cieniu tego wszystkiego, dosłownie 2 dni temu policja podjęła decyzję.
Decyzję?
A może pani chciała powiedzieć, że podjęła działania albo podjęła kroki. A tak to już pani Elżbieta powiedziała, że policja podjęła decyzję, no to już wypada iść w tą stronę. Ja w ogóle tak zauważyłam ostatnio, że ludzie nawet w takiej rozmowie, nie wiem, w wymianie zdań, często sobie dopowiadają nawzajem słówka. Niby chcą pomóc, a czasem to jest taka niedźwiedzia przysługa, no bo nikt nie siedzi w twojej głowie i nie wie, co ty tak naprawdę chcesz powiedzieć. I taki to ma czasem vibe, wiecie, no Jezu, wystęka już to słowo, bo nie mogę cię słuchać i mówisz za tą drugą osobę to słowo, bo już tak nie możesz słuchać. <laughs> Macie tak czasem?
Dzieci. Byliśmy 64 razy z kuratorem, on nigdy nie...
64 razy pani była według tego, co po prostu
Tak, tak. I on ani razu tych dzieci mi nie pokazał. Wynajęłam ekipę detektywistyczną, szukając męża.
szukając męża.
Który się kompletnie przestał odzywać, nie odbierał telefonu, wyłączył wszystko, że jest u kochanki w mieszkaniu.
No generalnie to był początek końca. Mąż dał tutaj naszej bohaterce znać, że coś już tam się wypaliło, no i że chciałby rozwodu. I nasza bohaterka była wtedy świeżo z trzecim dzieckiem, takim mega malutkim. No i wyobraźcie sobie, że świeżo tak właśnie po porodzie bardzo szybko zaskoczył ją tą zdradą i tym odejściem. No ja ogólnie czaję, wiecie, że można się oddalić od siebie, rozwieść i tak dalej, no ale żeby uprowadzać dzieci.
Były mąż, ojciec dzieci pisze, że wszelkie próby odebrania tych dziewczynek kończyły się tym, że one wpadały w rozpacz, lęk, złość. Panowie młodzi tutaj adwokaci są reprezentantami owego tatusia, byłego męża pani Katarzyny.
No i pada takie zabawne pytanie
Którymi jesteście adwokatami naszego bohatera, którego nie widzimy niestety?
i taka zabawna odpowiedź.
Ja nie prowadzę kalendarza, którym jestem adwokatem. Mnie interesuje to, żeby mojemu klientowi w jego sprawie pomóc.
Z jednej strony ktoś by powiedział zaorana, z drugiej strony, panie cwaniaczku, czy pan w ogóle wiesz, z kim pan rozmawiasz?
Skoro uważacie, że są wątpliwości nadal nierozstrzygnięte, że sprawa, wasz klient ma rację, dlaczego przegraliście panowie przed sądami obu instancji? Sąd już się wypowiedział. Dzieci mają być przy matce. Bardzo często w sprawach rozwodowych strony przychodzą z opinią prywatną, czyli idą do zaprzyjaźnionego psychologa, który za pieniądze coś tam napisze.
I tak było w tym wypadku.
Sądy do tych opinii podchodzą z ogromną rezerwą.
I bardzo dobrze. Wiecie, i tak takiej osobie, która ma nieograniczone fundusze, jest mega łatwo, mega łatwiej o dobrych prawników, o wszelkie potrzebne środki na zgromadzenie wszelkich potrzebnych dowodów. Fajnie by było, no byłoby mega fajnie, gdybyśmy względem prawa rzeczywiście wszyscy byli równi, ale nie do końca tak jest, bo zawsze ktoś, kto ma zasobny portfel, ma przewagę nad osobą, która takiego zasobu w postaci pieniędzy nie ma. Wiecie, hajs daje przewagę, chociażby to, że lepiej ci się śpi w nocy, że masz wygodniejszy materac, jesteś lepiej odżywiony, masz mniej stresów, może właśnie wróciłeś z wakajek na Malediwach, a za miesiąc jedziesz na inne drogie, zagraniczne wakacje. No takiej osobie się po prostu troszkę lepiej żyje, takiej, co ma bardzo dużo pieniędzy, więc chociażby na tym poziomie, no już jest się do przodu względem prawa. Ma się więcej energii, żeby, wiecie, ciągać się po sądach, o to mi chodzi. Oczywiście nie mówię, że tak było, tylko po prostu hajs daje możliwości.
To zgłosiła do prokuratury.
I jedyna czynność, której my się domagamy, żeby uwolnić wszystkich od ciężaru, żeby uwolnić panią od ciężaru, uwolnić mojego klienta od tego ciężaru.
No, pani jest skutecznie odciążona od ciężaru swoich dzieci dzięki...
Momencik, panie mecenasie. To jest przeprowadzenie, zweryfikowanie tych zarzutów.
Samo przedłużanie w nieskończoność badań dzieci jest ogromną traumą.
Tak. Tak.
Dobra tam, teraz wreszcie to, po co się tu zgromadziliśmy. Niechże się wypowie.
Pan Rutkowski, po której stronie wyście stali?
My nie byliśmy, pani Pani redaktor, jeżeli pani pozwoli, wprowadzę panią w temat z naszej strony.
Pozwolę, pytam się, po której stronie byliście na początku tego konfliktu?
Dlatego też to nie chodzi. Legitymowaliśmy się legitymacją Rutkowski Patrol tylko i wyłącznie legitymacjami dziennikarzy, którzy byli na miejscu.
O, pan jest już teraz redaktorem.
Ja
Czujecie ten disregard w tym pytaniu? Jakby to powiedzieć po polsku? Taki lekceważący stosunek?
jestem również dziennikarzem śledczym portalu, który znajduje się na terenie Wielkiej Brytanii.
Czy pani wynajmowała pana Rutkowskiego? Jako detektywa? A przez kogo pan był angażowany?
Ja nie byłem wynajęty jako biuro detektywistyczne w tej sprawie.
No, tak, tak, tylko jako dziennikarz, prawda?
My nie byliśmy wynajmowani jako ochrona.
Nawet do sądu przychodził z ochroniarzami. Do sądu z
Absolutnie nie.
Do sądu w
ochroniarzami.
Nie.
Łodzi. Czyli panowie, pan Rutkowski i pan, najpierw pomagali ojcu dzieci.
Pani redaktor, istotą tej sprawy jest to...
Ale ja się pana pytam, proszę odpowiedzieć na moje pytanie.
Tak.
Mieliśmy
No, właśnie, proszę odpowiedzieć na pytanie, a nie tak jakoś jak polityk do sprawy podchodzić. Tutaj jest sprawa dla reportera. Tu się nie da uniknąć niewygodnych pytań.
kontakt z ojcem dzieci do momentu wydania postanowienia o wydaniu dzieci pani. Tak dla informacji, 2 lata temu pani Katarzyna telefonowała do mnie, gdzie miałem jej telefon w moim aparacie telefonicznym.
Gdzie miałem jej telefon w moim aparacie telefonicznym. Ne rozumiem, keine Ahnung.
Niemniej jednak pani Katarzyna zatrudniła nieudacznika, detektywa, który powoływał się na kontakty ze mną, że był moim byłym pracownikiem i doskonale zna metody i formy działania biura Rutkowski, gdzie jest...
Tak było, pani Katarzyno? Dobrze, ale ja proszę pana, nie biorę nigdy w żadnej reklamie, także biura.
Ale to nie chodzi... No to jak się nazywam?
No, rzeczywiście, ja to też widzę. Się włączył trochę mały marketer tutaj. Ale z drugiej strony, no tak, gość jest chodzącą reklamą siebie i swojej działalności. No patrzysz, no wiesz, że to jest Krzysztof Rutkowski z biura detektywistycznego Krzysztofa Rutkowskiego. Chyba że się nazywa inaczej to biuro. No każdy w Polsce chyba pana Krzysztofa zna i kojarzy. Jakby był jakiś ranking najbardziej popularnych osób w Polsce, to myślę, że pan Krzysztof by na tym rankingu gdzieś był.
Gdzie są dzieci państwa? Pani?
Tego nie wiemy. Ostatnio były 3 miesiące zamknięte w hotelu w Warszawie.
A dzieci mają status osób poszukiwanych, ale policja do tej pory nie dostała polecenia zatrzymania.
Ja powiem o istotnej rzeczy.
A dobrze, proszę bardzo. Bardzo jestem ciekawa.
Dzieci są nadal gdzieś, panie nie wiedzą gdzie.
Rodzice, którzy w swojej niedojrzałości, a zwłaszcza ojciec, mówią, niech dzieci zapłacą każdą cenę, a ja przeprowadzę swoje do końca. Biegli i adwokaci, którym wystarczy zapłacić, aby naginali opinię i prawdę i swoją robotę w kierunku tego, kto im płaci, po prostu nie wolno.
Tak jest. I prawo, i prawo, bo znają prawo.
No coś w tym jest, że z jednej strony każdy ma prawo do przedstawiania swoich racji w sądzie, ale też tak jest, że Moja racja jest najmojsza. Trochę zahaczamy o to, co już mówiliśmy wcześniej, ale no zdecydowanie jak się ma hajs, no ma się lepiej, lepszą obronę. Nawet jeśli właśnie jest się tą stroną, która nie działa zgodnie z prawem, ale ma się ten zasób w postaci osób, które mają mózgi i ci pomogą się wykaraskać z tej sytuacji, mimo że to jest niesprawiedliwe. Wiecie, system powinien tak działać, żeby ta zasobność portfela, no żeby to nie miało znaczenia, no a jednak ma. Wyobraźcie sobie, jakby wyglądał świat, gdyby było tak, że po prostu każdy dostaje prawnika z urzędu, że nie ma prawników prywatnych. Tylko sprawiedliwie, komu się wylosuje, takiego ma. No to byłoby ciekawe. Myślę, że to byłoby ciekawe. Bo nie byłoby tak, że ty masz lepszą opiekę prawną, bo jesteś bogaty, a ty masz gorszą, bo jesteś biedny. Ja w ogóle mam dużo ciekawych pomysłów na świat, słuchajcie.
Bo wbrew prawu i moralności.
Jeżeli uznamy, że ojciec w tej chwili kontynuuje popełnianie przestępstwa, to właściwie moim okiem etyka w spółce z nim są przedstawiciele prawa. No,
Nie wiedziałam tego jeszcze o sobie, ale ja chyba lubię etyków.
Sprawa byłaby zakończona 22 marca. Te dzieci mogły być wydane przez sąd w Lublinie i prokuraturę
To czyja to wina?
A dlaczego nie były wydane?
Pani wina? A skąd ona miała wiedzieć, gdzie akurat porywacz dzieci jest z tymi dziećmi?
Ale jak ty wiedziała ale momencik.
Pomóżcie znaleźć dzieci i pomóżcie powiadomić służby o tym, gdzie są.
Nie, to jest coś niesamowitego.
No, zdecydowanie coś niesamowitego. Kolejna historia, moi drodzy, ma już zupełnie inny klimat.
To jest Joanna od aniołów, ale ja patrzę na pani wysokie obcasy i myślę, jaka to Joanna?
Wszyscy wiedzą, że Joanny noszą tylko płaskie buty. Nie, to żart, drogie Joanny, nie obrażajcie się. Możecie nosić buty, jakie chcecie, oczywiście.
To kobieta, której zawalił się świat. Tak pani do mnie napisała. Wypadek swojego synka, pani Joanna, nadludzkim wysiłkiem zdołała przekuć to nieszczęście swojego dziecka i swoje w siłę.
Podczas przechodzenia przez przejście dla pieszych wózek mojego 6-miesięcznego syna uderzył samochód. Podczas jednej z rozpraw w sądzie usłyszałam, że jestem durną matką, która wlazła pod samochód na przejściu dla pieszych, żeby zarobić parę groszy na swoim synu. 15 lat. Walczyłam o to, żeby moje dziecko dostało odszkodowanie.
No i słuchajcie, historia bardzo smutna, niesprawiedliwa, ale pani Joanna założyła przedszkole z myślą o swoim synu właśnie. Jak się okazało, placówka ta pomogła nie tylko jemu.
To nic, że ktoś na nich postawił krzyżyk. To nic, że to są dzieci, które ktoś uznał, że powinny być w hospicjach, że nie mają prawa do tego, żeby być przedszkolakiem czy uczniem. U mnie mają takie prawo. Ja jestem dumna z tego, że one są, że się uczą, że się rozwijają, że mają zapewnione tutaj wszystkie zajęcia i terapie.
No piękne. Nie jest to może clickbaitowa historia o tym, że baby się kłócą, sąsiedzi się spierają o drogę, ludzie się rozwodzą i tak dalej, i tak dalej. Ja w ogóle myślę, że klęską naszego świata jest to, że takim ludziom, którzy coś robią, którzy chcą coś zmienić, którzy Angażują swój czas po to, żeby inni mieli lepiej, że takim ludziom się poświęca za mało uwagi. Za mało uwagi w mediach, w internecie, w ogóle za mało uwagi. A jednocześnie tak bardzo dużo uwagi poświęca się tak mało znaczącym kwestiom, jak jakimś tam, wiecie, celebrytom, Fame MMA, coś tam, coś tam. No w internecie jest tego pełno, nie? Takich bzdurek, które z jakiegoś powodu mają dużo uwagi. Wiecie, właśnie to powinno nas interesować, że ktoś gdzieś walczy o to, żeby komuś, kto ma totalnie nierówną szansę, żyło się lepiej. To jest po prostu wzruszające, poruszające, to jest istotne.
I my dzisiaj jesteśmy w Uniwerku oknem dla świata, dla tych dzieci. My staramy się każdego dnia na swój sposób, dostępny dla nich sposób ten świat im pokazać.
To jest Złotka i Gucio.
A kaczki?
Gaduła, ta biała, ona gada, jak się mówi gaduła. I Dafi.
Pani Joanna mówi, że walczy o to, aby stworzyć w tym miejscu również szkołę średnią, bo póki co te dzieciaki po tych 8 klasach nie mają żadnej możliwości kształcenia się dalej w tej placówce. Wracają do domu bez tak naprawdę żadnych perspektyw.
Ja chciałam powiedzieć, że ja popatrzyłam trochę na statystyki i pani program ogląda 1 300 000 osób.
I plus parę nas tutaj, kochani.
Jak każdy by tych oglądających przekazał 7 zł 70 groszy.
Kiedyś 10, ale...
Ja wiem, że nie wszystkich stać i tych, których nie stać, to proszę, żeby trzymali mocno kciuki.
Najpierw pani zaczynała od swojego syna i od trójki dzieci.
Dokładnie tak.
Po czym się to rozmnażało, to dobro.
12, a w tej chwili jest 50.
Problem, jakby było ich mało, polega też na tym, że jak te dzieci skończą ile lat?
19.
19, to dokąd pójdą?
Albo pozostają w domach, albo trafią do DPS-ów.
Macie, z tego co widziałam, nawet plan rozbudowy tego miejsca i
I dokładnie tak. Mamy nawet prawomocne pozwolenie na budowę.
budowę.
Ja nie wyobrażam sobie lepszego celu, na które nasze podatki, nasza składka, nasz datek mógłby być przekazany. Brawo, panie, jesteście wspaniałe.
No, zgadzam się. Kurczę, wiecie co, możemy się śmiać ze sprawy dla reportera, z absurdów i kontrastów, jakie nas tutaj zastają. Ale jeśli ten program pomógłby nagłośnić taką sprawę i dzięki temu plan, marzenie pani Joanny mogłoby się ziścić, to naprawdę, naprawdę mam szacunek do tego programu. Jakiś.
Byśmy wszyscy zrozumieli, że niepełnosprawność dotyczy każdego z nas. Niepełnosprawność, tak jak pokazuje historia pani Joanny i jej syna, może dotyczyć każdego z nas na różnym etapie życia.
Przedsiębiorczość społeczna. Znaczy próbuje się znajdować ludzi, i właśnie pani jest przedsiębiorczynią społeczną, ludzi, którzy właściwie na zasadzie przedsiębiorstwa prywatnego, ale korzystając z państwowych pieniędzy, wydają je skuteczniej i lepiej niż te państwowe instytucje. I w tym sensie nie bójmy się prywatnego, bo prywatne, jak widzimy, buduje dobro skutecznie.
No, poruszyła mnie ta historia, kochani. Wzruszyła, poruszyła, naprawdę mocna to historia. Może nie będziecie zachwyceni, że takie tutaj wyciskacze łez wam serwuję, ale takie jest życie, takie historie też wchodzą w jego skład. Nie podali żadnej informacji, jak można wesprzeć tą sprawę, żadnego linku do zrzutki, nic w zasadzie. Więc zrobiłam mały research i zdaje się, że znalazłam właściwą zbiórkę oraz kanał na YouTubie fundacji. Zostawiam linki w opisie. Fundacja ma też właśnie swój kanał na YouTubie. Jak jesteście ciekawi, jak potoczą się ich losy, to myślę, że warto śledzić. Ja będę śledzić, bo ja jestem ciekawa. No i tą wzruszającą historią kończymy nasze dzisiejsze spotkanie przy oglądaniu głupotek. No dzisiaj wyszło na to, że to nie są takie głupotki. No tak wyszło. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba na tym kanale, żeby czasem na niego wpadać. Zapraszam też na Instagrama, co byśmy w razie czego nie stracili kontaktu. Tam też informuję o nowych filmach. I widzimy się już niedługo. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, jedzcie dobrze, wysypiajcie się i widzimy się. No niedługo się widzimy. Pa!